Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego apart kropka p l.
Jutro dużo spokojniej, wiatr już słabszy, a mocniej powieje tylko miejscami. Aleksandra Kostka, zapraszam na aktualne prognozy. Pogodę w naszym kraju zacznie kształtować klin wyżowy z nad Bałkanów. Potężny niż z kilkoma frontami, niczym smok o wielu głowach, odsuwa się na wschód, a to wróży zdecydowanie mniej opadów, a przede wszystkim mniejszą prędkość wiatru. Smok odsuwa się na wschód, a smog w naszym kraju nie ma szans. Porywy wiatru zdecydowanie oczyściły powietrze z wszelkich zanieczyszczeń. I jeszcze w nocy będzie wiało. W prognozach porywy do sześćdziesięciu, nad morzem do siedemdziesięciu, a w górach do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na krańcach południowych nadal ma delikatnie prószyć śnieg. Opady mieszane na północy, a także na północnym wschodzie. Na termometrach spodziewamy się od minus jednego stopnia na Śląsku i w Małopolsce do nawet dwóch na Pomorzu Zachodnim. A jutro od rana najpogodniej na Dolnym Śląsku. Zresztą sucho i bez opadów również w województwach zachodnich i południowych, z wyjątkiem pasma górskiego, gdzie nadal od czasu do czasu popada słaby śnieg. W centrum przejaśnienia, a największe zachmurzenie na północy, a także od Pojezierza Mazurskiego po Białostocczyznę. Tam słaby deszcz ze śniegiem, śliskie drogi i wciąż porywy wiatru do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Od dwóch do czterech stopni. Po południu spore zachmurzenie od Pomorza Gdańskiego po Suwalszczyznę i wschodnie Mazowsze. Na Mazurach i Podlasiu jeszcze słabo popada deszcz. Poza tym sporo chwil ze słońcem, zwłaszcza od Katowic po Kraków i Rzeszów. Ciśnienie rośnie, w Warszawie tysiąc jeden hektopaskali, a na termometrach od sie-, od trzech do siedmiu stopni. I będzie to realna temperatura, bo wiatr dużo słabszy. W piątek na walentynki, no, pogoda zachęcająca raczej do przytulania niż do spacerowania. Nad Polską pochmurny front atmosferyczny, przynoszący deszcz lub deszcz ze śniegiem. W centrum i na wschodzie ślisko, sucho jedynie na północy kraju. Wiatr słaby, ale już w sobotę pod wieczór zacznie mocniej wiać na Pomorzu. Tam też deszczowo. Na pozostałym obszarze sucho i przeplatanka słońca z chmurami. W niedzielę i poniedziałek, uwaga, duże zagrożenie z powodu ponownego, ogromnego wzrostu prędkości wiatru. Na Bałtyku sztorm, w górach porywy do niszczycielskich stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, a w głębi kraju do dziewięćdziesięciu. Poza tym będą to pochmurne i deszczowe dni ze wzrostem temperatury do nawet czternastu stopni. We wtorek chłodniej, miejscami deszcz, a wiatr już tylko w regionach zachodnich. Do widzenia.
Za piękne chwile z programem.